Sonaty misteryjne Heinricha Ignaza Franza von Bibera to piętnaście utworów na skrzypce i basso continuo skomponowanych między tysiąc sześćset siedemdziesiątym i tysiąc sześćset osiemdziesiątym rokiem, poświęconych trzem tajemnicom Różańca Świętego: radosnej, bolesnej i chwalebnej oraz pasakalia na skrzypce solo. Badacze i muzykolodzy wysnuli wniosek, że sonaty zostały zamówione na konkretną okazję. Możliwe, że były to październikowe nabożeństwa różańcowe, skomponowanych dla arcybiskupa Maksymiliana Gandolfa Kynburga, który należał wówczas do jednego ze zgromadzeń różańcowych. Sonaty różańcowe można uznać za wyjątkowe z kilku powodów. Kompozytor jako doskonały wirtuoz gry na skrzypcach stworzył równie wirtuozowskie dzieła, w których zawarł nie tylko skomplikowane szybkie przebiegi melodyczno-rytmiczne, ale także bogatą symbolikę. W sonatach ukryta jest również retoryka. Kompozytor poprzez zastosowanie określonych figur, a także skordatury, nadał sonatom niepowtarzalny charakter, uzyskując ciekawe i nowatorskie brzmienia. Kolejnym zabiegiem artystycznym Bibera jest dodanie do zapisu nutowego niewielkich ilustracji korespondujących z treścią kompozycji. W sonatach różańcowych, pomimo iż ilustracjom nie towarzyszył żaden tekst, treść tajemnicy była komunikowana poprzez obraz. Zjawisko to można określić jako piktorializm, kiedy tekst implikowany jest poprzez inny element, na przykład obraz. Sonaty misteryjne przypominają książki emblematyczne. Książki emblematyczne zawierały ilustracje, które w skrócie przedstawiały treść tekstu. Emblematy składały się z trzech elementów: inscriptio, pictura oraz subscriptio. Inscriptio to krótkie motto umieszczone nad drugim elementem, picturą. Pictura była to ilustracja, subscriptio zaś podsumowanie. W sonatach różańcowych również można doszukać tych trzech elementów: obrazu, muzyki oraz tekstu, który o danej tajemnicy opowiada za pomocą środków muzycznych. Za moment usłyszą Państwo sonatę numer dziesięć, Ukrzyżowanie. Biber poprzez określone figury retoryczne, zabiegi artykulacyjne, charakterystyczny rytm punktowany, a także skordaturę, czyli przestrojenie strun skrzypiec, tworzy muzyczny obraz sceny ukrzyżowania Chrystusa. W przypadku sonaty dziesiątej Biber daje wskazówki, by przestroić jedynie strunę E na dźwięk D, dzięki czemu struna D rezonuje z przestrojoną struną E. Biber wykorzystuje liczne figury obrazujące smutek i cierpienie, na przykład katabazis, ukazana poprzez opadającą melodię, circulatio, szybkie przebiegi melodyczno-rytmiczne, saltus duriusculus, figura zawierająca skoki interwałowe unikane w klasycznym kontrapunkcie, na przykład kwartę zwiększoną. Kolejnym istotnym elementem jest gra akordowa i specyficzny rytm punktowany zastosowany w preludium. Rytm ten ma na celu symbolicznie ukazać scenę ukrzyżowania Chrystusa, wbijanie gwoździ. Zaś przebiegi szesnastkowe występujące w części variatio to figura circulatio opisująca uczucia Chrystusa, jego ból i myśli towarzyszące podczas męki.
Najbardziej wymowną figurą jest imaginatio crucis, motyw krzyża, ukryty pod postacią czterech nut w trzech miejscach w początkowym fragmencie. Poprzez skrzyżowanie melodii Biber symbolicznie czyni znak krzyża, nawiązując do głównej tematyki tej części. W ostatniej części sonaty, poprzez akord i powtarzany w szybkim tempie dźwięk D, Biber zastosował kolejny element retoryki, figurę anafora, czyli powtórzenie i podkreślenie. Struna E przestrojona na dźwięk D, która na przestrzeni fragmentu obrazującego konanie Chrystusa powtarza się nieustannie, ma oddać ból Boga umierającego za grzechy świata. Kompozytor celowo buduje napięcie, stosując szybkie figuracje w partii skrzypiec i urywa utwór, pozostawiając słuchacza w poczuciu pustki i zagubienia. Sonata dziesiąta ma budowę wariacyjną. Każda z części przedstawia inny obraz, który miał miejsce w czasie ukrzyżowania Chrystusa. Instrumentalista winien obrazy te przywołać i ukazać słuchaczowi w momencie wykonania dzieła. Obrazy te najlepiej skonfrontować z opisem z Ewangelii, gdyż Biber, komponując owe sonaty, z pewnością czerpał inspirację z Pisma Świętego. Oto fragmenty opisujące ukrzyżowanie Jezusa w Ewangelii Świętego Marka. Tam dawali mu wino zaprawione mirrą, lecz on nie przyjął. Ukrzyżowali go i rozdzielili między siebie jego szaty, rzucając o nie losy, co który miał zabrać. A była godzina trzecia, gdy go ukrzyżowali. Był też napis z podaniem jego winy, tak ułożony. Król żydowski. Razem z nim ukrzyżowali dwóch złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej jego stronie. Tak wypełniło się słowo Pisma. W poczet złoczyńców został zaliczony. W mojej interpretacji część aria i adagio to momenty spotkania Jezusa z Maryją, co ukazuje fragment Ewangelii według świętego Jana. A obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Ostatnia zaś wariacja przedstawia moment po śmierci Jezusa opisany w Ewangelii świętego Mateusza w sposób następujący. A zasłona przybytku rozdarła się na dwoje, z góry na dół. Setnik zaś, który stał naprzeciw, widząc, że w ten sposób oddał ducha, rzekł: Prawdziwie ten człowiek był Synem Bożym. Sonaty misteryjne to muzyczny obraz, w którym kompozytor maluje dźwiękami historię Jezusa i Maryi, posługując się w sposób mistrzowski symboliką i retoryką. Obrazowość sonat ukazana przez Bibera za pomocą omówionych środków wyrazu może stanowić ciekawy temat do rozważań zarówno dla wykonawcy, jak i słuchacza. Sonaty różańcowe skłaniają do medytacji i kontemplacji. Są świadectwem geniuszu kompozytora i jego uduchowienia, muzycznym obrazem wszechświata i wnętrza człowieka.